Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Dzisiaj gramy z panem Michaszkiem 555.
Siema.
Speedrun podejście drugie.
Dobra, Dobra, dawaj kopuj drzewo, a nie gadasz. Nie ma tu czasu na gadanie. Tak, widzowie, próbuję kolejnego nędznego speedruna po tamtym speedrunie. Wiem, jak nam pięknie wychodzą speedruny, albo tamten odcinek Igancego, w którym użyli kreatywa 50 razy, ale nie, to...
Tak, możliwe, że jak Michaszek będzie chciał, to będziemy mieli razem z Michaszkiem wioskę. I widzowie, jak wy będziecie chcieli. Myk.
Dobra. Mamy cave'a na sam start tutaj, więc idziemy po trochę, żeby tarczę zrobić. O, dobra, już mam żelazo.
Gdzie jesteś?
Tylko nie zabieraj mi go. No tam jest taka dziurwa.
Okej, chyba wiem, o której mówisz. A ile tam jest żelaza?
Nie wiem. Na razie to musimy mega szybko skraftować temki. Dobra. Dobra, ja już sobie wykopuję tu. Się żelaziwo. Jest go 4, więc mogę ci jedno dać na tarczę.
O, dobra.
Dosłownie robimy tu speedruna, więc... To będzie speedrun.
Speedruna.
To będzie speedrun z temu, jak coś, widzowie. Chyba każdy to wie. Jak wyglądają.
No.
Jak oglądał poprzedni odcinek ze speedruna, podejście pierwsze, no to wie, jak wyglądają nasze umiejętności w speedrunach, no ale okej.
To nieprawda, że mam jedno serce.
Dobra, lecę tam do ciebie na dół. Albo wiesz co, poszukaj sobie żelaziwa sam, bo... Ja nie mam żarcia, zapomniałem. Ale tu jest akurat żelazo.
A właśnie, sobie muszę efekt Night Vision.
No, nam daj obu.
A właśnie widzę.
Dobra, buchnął ten creeper tu.
Mhm.
Buchnął, buchnął.
Dobra, dobra, starczy nam chyba tyle żelaza, ile teraz wykopię. Ja mam 3,5 serca, nie mam jedzenia, ale żyję. I mam creepera na... Dziękujemy widzowie za oglądanie. To był najdziwniejszy speedrun w naszym wykonaniu. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Cześć, ja się z wami żegnam, nara.
Nała.
Skończyłeś?